Dobry wieczór. Nazywam się Małgorzata Misztal, jestem głównym konserwatorem Muzeum Narodowego w Kielcach. W tej dość nietypowej formie jak na zwiedzanie muzeum mam zaszczyt przedstawić Państwu kilka wybranych tematów dotyczących jednego z zadań prowadzonych obecnie przez muzeum w ramach projektu POIŚ. Jest to konserwacja stropu ramowego Pożar Ławry Troickiej. Zadanie realizuje zespół konserwatorski kierowany przez Pawła i Małgorzatę Osełka. Prace konserwatorskie w drugim pokoju senatorskim powoli zmierzają do finału. Już niedługo będzie można podziwiać 5 odnowionych obrazów w bogatych, złoconych ramach wraz z ornamentalnym, płaskorzeźbionym fryzem podstropowym. Zadanie jest realizowane już niemal 2,5 roku i wciąż brak jest jednego, ale istotnego elementu – tytułowej Ławry Troickiej. Jak to możliwe? Konserwowany strop jest pierwotnym elementem wystroju pałacu. Wspomniany jest już w inwentarzu klucza kieleckiego dóbr biskupów krakowskich z 1645 roku, więc sporządzonym zaledwie 3 lata po śmierci fundatora. Opis interesującego nas apartamentu jest bardzo lakoniczny. Brzmi: te pokoje dla senatorów. Po prawej stronie w pierwszym pokoju obrazy Ekspedycji Pruskiej, w drugim pokoju Excidium Troje. W kolejnym inwentarzu z 1668 roku informacji jest odrobinę więcej. Przy opisie drugiego pokoju zostało odnotowane: podsiębitka złocista z kontrfektem Troje gorejącej, a w rogach 4 elementa. I znów kolejny analogiczny dokument z 1746 roku, więc niemal wiek po powstaniu pałacu potwierdza to samo rozpoznanie ikonograficzne. Sufit z krańcem złocistym, historia malowana Troje gorejącej, a we czterech rogach elementa. W wielu materiałach dotyczących kieleckiego pałacu ten strop był pomijany w opisach oraz najrzadziej ze wszystkich fotografowanych. Przyczyna była bardzo prozaiczna, był najmniej czytelny ze wszystkich zachowanych. Umieszczony na najwyższej kondygnacji, z pewnością w ciągu niemal 380 lat wielokrotnie narażony był na zalewanie wodą opadową z nieszczelnego dachu. Apartamenty senatorskie są w miejscu, gdzie dwie skierowane do siebie płaszczyzny dachu namiotowego zbierają wodę opadową w rynnę, zwaną hultajem, oraz gdzie wystający poza obręb obrysu dach tworzy tak zwany kosz, w którym zimą zalegał śnieg. Wróćmy jednak do stropu.
W jego centralnej części znajduje się największy, najważniejszy obraz, którego tytuł budzi tak wiele kontrowersji. Jak wygląda? Namalowany jest na ciemnej, brązowo-czerwonej zaprawie. Taki kolor gruntów był popularny w okresie baroku, pozwalał na usprawnienie tempa pracy. Barwny ton gruntu był w pewnych obszarach wykorzystywany jako ton lokalny. Aby zbudować bryłę, wystarczyło już tylko wprowadzić rysunek, lekko pogłębiając cienie i nanieść najwyższe światła. Tak też pracowali artyści przy naszych plafonach. Ciemna barwa zaprawy dominuje w kolorystyce przedstawień. Ten ton pogłębił również czas, gdyż farby olejne z biegiem lat wskutek pewnych reakcji chemicznych tracą nieco siłę krycia, więc odcień zaprawy jest bardziej czytelny. Barwy farb zostały z czasem stłumione przez pociemniałe werniksy i zabrudzenia, sadze. Pamiętajmy przecież, że komnaty ogrzewane były piecami i kominkami, a wieczorami mrok rozjaśniały świece. Niewłaściwe oczyszczanie zabrudzonych powierzchni obrazów powodowało przetarcia farby i odsłaniało w coraz większym stopniu równie ciemną zaprawę. Aby rozstrzygnąć kwestię nieporozumień dotyczących tytułu, trzeba dokładnie z bliska przeanalizować przedstawienie, wspomagając się właściwym oświetleniem, w tym lampami UV, które pomogą na odróżnienie wtórnie dodanych elementów. I tu muszę zaznaczyć, że wykonawcy prac bardzo rzetelnie przeanalizowali również dokumentacje konserwatorskie uprzednio prowadzonych działań oraz przeprowadzili kwerendę zachowanych materiałów fotograficznych, wykonali identyfikacyjne badania chemiczne, co pozwoliło na ustalenie budowy technologicznej oryginału oraz zakresu przekształceń wprowadzonych w trakcie prac prowadzonych w XIX wieku przez Aleksandra Rycerskiego i w XX wieku przez Bogdana Marconiego. W obrazie centralnym kompozycja jest dwustrefowa. W dolnej części, w bitewnym tumulcie zauważamy walczących rycerzy w XVII-wiecznych strojach. Bitwa mogła być więc ilustracją współczesnej potyczki, stąd zapewne propozycja rozpoznania obrazu jako oblężenia Ławry Troickiej, ale mogła być również aktualizacją, powszechnie stosowanym zabiegiem przez malarzy XVII wieku, w tym również przez Dolabellę. Wnikliwi obserwatorzy dopatrzyli się lokalnych powtórzeń fragmentu kompozycji z sąsiedniego pomieszczenia. Dotyczy to dwóch konnych jeźdźców.
Powyżej, na tle płonącego miasta z ogromną wieżą, wypełniającą znaczną część lewej połowy kompozycji, dostrzec można grupę postaci, które przed konserwacją było mało czytelna, z wyjątkiem barwnej grupy przy lewym brzegu. Płonące zabudowania w tle zupełnie nie mają charakteru cerkiewnego, czego byśmy szukali, spodziewając się batalii rzekomo rozgrywającej się podczas oblężenia prawosławnego klasztoru. Można natomiast różnie interpretować, czy patrzymy na budynki z rytmem kolumn, jak w świątyniach antycznych, czy też jest to rytm wysokich gotyckich okien. Panoramę miasta częściowo przesłania płonąca wieża, otoczona szkieletami spalonych zabudowań. Pomiędzy pożarem a wojskiem symultanicznie ukazane jest kilka scen tworzących narrację, która zapewne niosła przesłanie ogromnej wagi dla zlecającego program ikonograficzny pomieszczenia. Od lewej grupa kobiet w barwnych, powłóczystych, lecz nieco frywolnych szatach z całą pewnością nie przedstawia prawosławnych mniszek. Może to być natomiast spór bogiń o to, która z nich jest najpiękniejsza. Na prawo od nich konserwatorzy dopatrzyli się wielu postaci zgrupowanych w rozmaicie zachowane sceny. Jednoznaczna w interpretacji jest również dość dobrze zachowana scena na lewo od osi pionowej, na której dwóch konnych jeźdźców uprowadza królewnę. Korona na jej głowie nie pozostawia wątpliwości. Idąc tropem wojny trojańskiej, identyfikujemy ją jako porwanie Heleny. Po prawej stronie malowidła konserwatorzy odzyskali śladowo zachowaną grupę przedstawiającą mężczyznę niosącą na plecach starca, którym towarzyszy dziecko. Ta grupa jednoznacznie kojarzy się z Eneaszem wynoszącym z płonącej Troi swojego ojca, chromego zresztą króla Anchizesa. Anchizes okulał, ponieważ został ugodzony przez Zeusa piorunem za przechwałki dotyczące romansu z Afrodytą, romansu, którego owocem był właśnie Eneasz. Namalowane razem z nimi dziecko to Askaniusz, syn Eneasza, późniejszy protoplasta rzymskich patrycjuszy, w tym Juliusza Cezara i Oktawiana Augusta. Śladowo zachowane sceny pomiędzy nimi to drobne potyczki, ilustracje licznych epizodów z wojny trojańskiej. Brak tylko konia trojańskiego, elementu, który nam współcześnie najbardziej się kojarzy z wojną trojańską. Tyle tylko, że w XVII-wiecznych opisach wojny trojańskiej nie zawsze ten motyw konia występuje.
Skąd motyw mitologiczny w ikonografii dekoracji pałacu? I to w otoczeniu personifikacji czterech żywiołów, czyli podstawowych elementów, z których według współczesnych był zbudowany świat. Ciekawą interpretację symboliki przedstawienia zaproponował pan Jerzy Żmudziński, historyk sztuki, w opracowaniu przygotowanym na zlecenie wykonawców prac konserwatorskich. Według niego ilustracja epizodów z wojny trojańskiej zawiera w pełni czytelne odniesienia do aktualnych wydarzeń politycznych w Polsce związanych ze ślubem Władysława IV i Cecylii Renaty Habsburg, którego to ślubu Zadzik był zadeklarowanym przeciwnikiem. Na dworze królewskim w tym czasie wystawiono sztukę teatralną dotyczącą wojny trojańskiej. Aluzje do sytuacji na dworze królewskim były szyte grubymi nićmi i zrozumiałe dla wszystkich. Wybór tematu dekoracji apartamentu senatorskiego w tym kontekście wydaje się być przestrogą, do czego może doprowadzić przedkładanie własnego interesu nad dobrem kraju. Drugim tematem, na który chciałam jeszcze zwrócić dzisiaj Państwa uwagę, to rekonstrukcja sposobu opracowania dekoracji snycerskich. Przystępując do prac przy zabytkach, zawsze bada się stratygrafię, czyli układ warstw technologicznych. Jeżeli pod nawarstwieniami jest zachowany oryginał, konserwatorzy zazwyczaj dążą do jego odsłonięcia. Jeżeli oryginał się nie zachował, a warstwy wtórne są technologicznie stabilne i mają wartość artystyczną, wówczas staramy się je zachować. W przypadku naszych ram podczas konserwacji prowadzonej przez Aleksandra Ryterskiego gruntownie złoconą dekorację snycerską odnowiono zgodnie z ówczesnymi standardami, usuwając osypujące się grunty. Prace prowadzone były in situ, nie demontowano elementów, więc w trudno dostępnych miejscach zachowały się nieznaczne pozostałości oryginału, dzięki którym możemy wiernie odtworzyć pierwotny zakres złoceń i srebrzyn oraz rozpoznać charakter rozmalowania. W tym przypadku brak staranności okazał się atutem. W trakcie obecnych działań niezbędne okazało się zdemontowanie wszystkich elementów dekoracyjnych oraz konstrukcyjnych stropu ramowego. Okazało się, że obrazy po napięciu na nowe, solidne krosna malarskie nie będą pasowały do ram, które nie leżą w jednej płaszczyźnie.
Różnice nie były bagatelne, bo wynosiły aż kilkanaście centymetrów. Stare, wiotkie krosna poddawały się deformacjom, ale nie zapewniały właściwego naprężenia płócien malowideł, które się deformowały. Niezbędne więc było wypoziomowanie płaszczyzny. Pozytywną stroną tych dodatkowych prac było odnalezienie cennych reliktów pierwotnego opracowania. A ponieważ XIX-wieczne grunty okazały się stabilne, wykorzystano je w toku dalszych prac. Dekoracja całego pomieszczenia była niemal identyczna jak w trzecim pokoju biskupim, położonym w przeciwległym krańcu traktu zachodniego. To podobieństwo dotyczyły nie tylko formy rzeźbiarskiej, ale i kolorystycznej. Różnice między nimi są minimalne. Najcenniejsze w trakcie tego rozpoznania okazało się potwierdzenie obecności wici roślinnej, złoconej, podkreślonej czarnym konturem. Zachowane ślady świadczą jednak o nieco innej formie dekoracji niż w stropie z sądem nad Arianami. Zróżnicowana szerokość desek i drobniejszy raport wymogły opracowanie takiego ornamentu, który pozwoli się wpasować w zachowane ślady. Wzorów wykonawcy nie szukali daleko. Komisji konserwatorskiej przedstawiono kilka propozycji skomponowanych na podstawie detali ornamentów z pałacu. Pozostał do rozstrzygnięcia jeszcze temat rekonstrukcji laserunków obecnych w antytetycznie położonym pomieszczeniu. Ponieważ nie zachowały się żadne ślady, które mogłyby potwierdzić lub wykluczyć ich obecność w apartamentach senatorskich. Problem był otwarty aż do etapu rozmalowania stropu i zamontowania znacznej ilości detali snycerskich. Wówczas okazało się, że laserunki są bardzo potrzebne, wręcz niezbędne. Także będziemy je rekonstruować. Jak już wspomniałam, prace przy stropie ramowym zmierzają ku końcowi. Wykonana została ogromna praca, ale te obrazy po konserwacji, żeby zaistnieć, muszą mieć lepsze niż dotychczas oświetlenie. Pojawiło się więc dodatkowe zadanie do wykonania, zanim będziemy mogli zaprosić Państwa do odnowionych apartamentów senatorskich. Ale mamy nadzieję, że już niebawem pokoje, zwane również królewskimi, w pełni będą zasługiwały na tę nazwę. Dziękuję Państwu.